Cześć, z tej strony Kamila i Michael z kanału ZanziRaj. Zapraszamy do obejrzenia naszej podróży po Tanzanii.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w kolejnym vlogu. Nie wiem już, który to jest vlog z Tanzanii, ale jesteśmy coraz bliżej Aruszy. Jeszcze chyba tutaj zostajemy kolejną noc. Daliśmy rzeczy do prania, więc fajnie. No i teraz się ładujemy tutaj, kurczę, bo w naszym pokoju są dwa gniazdka, jeden nie działa, drugi działa, ale no nie da się wszystkiego naładować przy jednym, więc teraz czekamy i zaraz idziemy na śniadanie i na wodospady, więc mega fajnie. Tak, Michael?
Tak, dziwiłem się, skąd głos.
Spałeś? Wyspałeś się?
Bardzo dobrze było.
Ja też bardzo się wyspałam, zrobiliśmy sobie fajną kąpiel, bo tutaj było dużo miejsca, normalny prysznic, ciepła woda, no więc mega fajnie. Ja ściągnęłam warkoczyki, ale mam teraz takie miękkie włosy. Zawsze jak ściągam warkoczyki, to mam takie mięciusie włosy, no, bo nie myłam 12 dni włosów. <laughs> No, w końcu myłam włosy. Także zaczynamy. O, bananowce.
No.
Mambo!
Mambo.
Here we are now.
Okej.
Coffee place.
O, mzuri.
Hapo idziemy powoli.
Idziemy powoli, tak jest.
Our place here, have a seat.
A tu będziemy jeść? Wśród bananów.
Yes, Banana Republic.
O, fajnie.
Kaka, I will fly with the drone, yeah?
Yes, no worries. Everything today. You're gonna make it and later.
Na kaka sema wapi Kilimandżaro?
Kilimanjaro, that side.
Pale.
Yes. But now it's covered by clouds.
Tam jest Kilimandżaro, jesteśmy bardzo blisko już Kilimandżaro. Fajnie.
Local motivation song we sing. We call it Twanga. Eh, Twanga, wewe, Twanga.
Wetanga, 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 come try. Wetanga, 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 Kumbaye, we kumbaye, we kumbaye, e kumbaye, e kumbaye, we kumbaye, e kumbaye, we kumbaye, e kumbaye, e kumbaye, we kumbaye.
Eh, Twanga, you are welcome. Up like this.
See?
Perfect.
Now it's become clean. So that after get it clean.
Weganga, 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 jambo bwana, para pam pam, nzuri sana wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata,
Tembea pole pole,
hakuna matata,
Afrika na Tanzania,
hakuna matata,
kutoka na Arusha, na malimao,
Hakuna Wekanichanganyia machungwa, matenda na malimao,
wekanichanganyia
Wekanichanganyia.
Papaya, papaya, watermelon, watermelon.
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją, bim bam bom, bim bam bom.
Arabica.
Hamna shida. Slow motion now. Slow motion now. He's experienced.
Zaraz będzie kawa.
Hey, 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 hey.
Arabica.
Organic. Sure.
No milk?
Yeah.
Oh my God.
They didn't find milk.
You can get from the cow.
Milk for the cow, baby.
Michael próbuje. Gorące, co?
It's hot, careful. Eh?
I co, kociu?
Mimi kijiko cha kukorogea hapo kidogo.
Mandazi.
Dobra.
O, i mamy już mandazi.
Dobra.
Ciapaty. Śniadanko nasze. Pod Kilimandżaro, nie? Fajnie. Tu są obrazki z bananów zrobione, tak? Tak? Ze skórek od bananów, tak?
No.
Tak.
A to
A to z bambusa kubki. Fajne, co?
Wybierz trzy.
Wybrać trzy. No to na pewno Masajowie, bo ja lubię Masajów. Lew i to.
I don't know.
No to ja już wybrałam.
I think we're gonna get a good discount and we buy it.
Wybrałam. Te wybrałam trzy. I będziemy mieć kubeczki z bambusa i obrazki z bananów.
For the beer later we come.
Idziemy teraz. Teraz idziemy na wodospady?
Tyle parking.
Ale fajne!
Ale drzewo, co?
O kurde! To są bananowce, kurde. Bananowce.
Banana beer.
To jest na robione banana piwo.
Piwo. Aha.
8 months!
To ty nie masz takich bananowców w Jab, co?
Also, you heard about this small monkey that's eating?
Stąd mamy tą kawę.
No.
No?
Here we have.
Have coca leaf?
Jesteśmy bardzo blisko Kilimandżaro.
You can see what the man carrying some banana. Hello. Pole.
Mambo.
Pole, pole.
Jarowe hakuna matata, tembea pole pole, hakuna ukitoka wapi huko hakuna matata.
Hakuna Matata. Hakuna Matata. Asante, asante, Hakuna Matata.
We sing jambo.
I zbliżamy się do wodospadu.
Here the group photo here.
O, fajnie. Biedna babuszka. Patrz, jaki kochany Mikolek. Pomaga pani. My się zmachaliśmy, a nic nie nieśliśmy. A co dopiero pani, więc bardzo ładnie. Bardzo jestem z niego dumna. I pani teraz szczęśliwa. Tam ma chyba banany. Chociaż nie wiem, może banany. <laughs> Adam! Adam, palej po banana?
Banana inside, the yams, potato, and the avocado they put inside.
Ojej, to dużo ma owoców. Widzicie? Kochany Mikolek.
Wszystko skacze, uszy i to.
Patrz, jaki tu wysoki budynek. O kurczę. Się mu nie spodziewałam. No to normalne miasteczko. Wszystko tu jest. Fajnie.
It's Tuesday. It's closed.
Zamknięty każdy wtorek. A my już głodni jesteśmy. No hit. Czekamy dalej. Obok jest otwarte.
This is a wine bar.
Może tu coś zjemy.
Another wine bar.
O, fajnie.
What?
Ty, ładnie tu jest.
You sit outside?
Yeah, okay.
Fajnie. Wow. Dobrze, że przeszliśmy tutaj, że tam jednak zamknięte.
Dobrze.
O, ty też zamówiłeś burgera? Ty grubasie jeden. Ja myślałam, że to jest jego jedzenie. A się okazuje, że <laughs> to jest jego jedzenie, a to była tylko przystawka.
Przekąska.
Przekąska, no. Dobra, to wcinamy. Mam jeszcze iced tea, a ty masz coś z marchewką?
A mamy noże?
Nie. Mamy, mamy. Smakowało ci jedzonko? Mi też bardzo smakowało, no.
Bardzo dobre było. Jeszcze lokalnie zrobione te nachosy.
No, a teraz jedziemy na zachód słońca. Jesteśmy w jakimś fajnym punkcie i będziemy oglądać zachód słońca, tylko musimy wyjść tam na górkę. Widzę, że tam już są ludzie. Michael zaraz ma spotkanie, więc oczywiście ja z internetem chodzę, ale tu pokazuje 5G. Nie, 4G.
Nie, Michael?
O, jesteśmy na zachodzie słońca. W dzikiej Afryce. Afryka dzika. O, <gasps> Kilimandżaro tam jest! O kurde. Michael. I ja cię kręcę. No on oszalał. On wyjeżdża tu autem. I on jest tak szalony człowiek, że... Przyszli grać w bilarda, a ja sobie tutaj trochę pomontuję. Już 23, a oni jeszcze chcą jeść. Czekamy na ich jedzenie i wracamy spać, bo już jestem śpiąca, zmęczona.
Cześć, witamy się w kolejnym vlogu na naszym kanale ZanziRaj. To już nie wiem, który jest vlog, ale wyprowadzamy się z tego miejsca i jedziemy już chyba docelowo do Aruszy. Już nam zostało chyba, nie wiem, 79 km. Już jesteśmy bardzo blisko, ale fajnie.
Say, what is mother? I say, you see, you don't even know what's the picture.
Jesteśmy w kolejnym ciekawym miejscu. I on będzie przejeżdżał przez to. Ej, nie jest nawet zimna. Mambo, nzuri.
Mambo kwa sawa?
Ja już się przebrałam w strój kąpielowy. Będziemy wchodzić do wody, fajnie. Wstęp 10 tysięcy szylingów za osobę, czyli 14 zł około, nie? Fajnie. Ale ładnie. Ale super. <laughs> Trochę nie wyszło. Ale było cudnie, mega fajnie, mega przyjemnie. Woda w ogóle nie była zimna, było mega przyjemnie. I w ogóle jak się schodziło po drabince, to były te takie rybki, co cię tak gryzły. Fajnie, mega fajnie. Trochę ponagrywaliśmy i teraz czekamy na squattera, bo gdzieś poszedł. Ja już się przebrałam w suche rzeczy. Idziemy do squattera. Ja z tym internetem dalej chodzę, ale się okazało, że przecież nie ładował się całą noc i się już wyładował powerbank od tego, więc myślicie, że tu będzie jakiś prąd? No, tu oczywiście nie ma internetu, prądu, to nic, ale patrzcie, jakie piękne są te.
Coż to jest? Ale piękne. Pewnie drogie. O, magnesiki. Nawet w takim miejscu macie sklepiki. Po środku niczego. Sklepiki. Ale jak za kapelusze, nie ma takich kapeluszy na safari.
Nie ma?
Dojechaliśmy do Arusi i zatrzymujemy się teraz tutaj. Coś zjeść. O, ale patrzcie, jaki budynek. Nieźle, co? I tu będziemy jeść, tak?
Może no.
Może, aha. To może będziemy tu jeść. O wow, to już kurczę. Wszystko na wysokim poziomie. A, prześwietlać trzeba wszystko. Kurczę, nawet na Zanzibarze nie widziałam takiego wypasionego hotelu jak tutaj w Aruszy. Prześwietlają wszystko. Mega fajnie, co? Fajnie, fajnie. O wow. O kurczę. Czy ja jestem w Afryce? Hapa i po Afryka? O kurde. O kurczę.
Answer.
O kurczę. O, o ja. Ja. Ale czad. Co tu się dzieje? Ja cię kręcę. Oni już zjedli, a ja dopiero teraz dostałam pizzę, ale z takim widoczkiem. Pizza nazywa się Meru, jak ta góra. Fajnie.
Zapomniał chyba klucze.
Aha, a my już jedziemy do hotelu jakiegoś, tak? Chcemy, żeby nasi znajomi odpoczęli od nas. I będziemy spać gdzieś indziej.
Muszę odpocząć.
Zobaczymy gdzie. Czajcie, że bezpiecznie przeszliśmy przez tą ulicę i nagle się okazało, że przecież Michael ma telefon w samochodzie, bo squatter go używał. Więc kurczę, w ogóle dojechać do tego hotelu to bieda. O, idzie, idzie.
Eh?
Mambo.
Chedi.
To jednak nie tu. Czekamy, mają po nas przyjść. Bieda tam się dostać do tego miejsca. Jest jakiś inny hotel, ale to nie ten.
Tu jest Comfort Hotel i nie pamiętam, jak było cenowo, ale chyba może trochę drożej, ale też dużo łatwiej.
No, się okazuje, ciekawe, gdzie tamten jest.
<laughs>
Nie możemy się dostać, bo pozamykane drogi. Nie wiadomo, jak dojść tam, ale przyjdą po nas.
No.
My w dzikiej Afryce, sami, na stacji paliw. Jest bardzo przyjemnie, chociaż nie jest zimno. Pani nas znalazła. Zobaczymy, gdzie to jest. Boże, zrobiliśmy takie kółko, ale ja już nie nagrywałam, bo było pełno ludzi. Ale doszliśmy. A najlepsze jest to, że przed chwilą staliśmy tam, <laughs> przed tym budynkiem, ale że zablokowana droga, to trzeba pójść naokoło. Ale jesteśmy. Co to za miejsce? To ja nie wiem, ale jest fajnie. Ty, ładnie. O, fajnie. Fajnie. O, asante sana. Hamna shida. Asante. O, nzuri. Nzuri sana.
Poa.
So we can go to look.
Chodź, jeszcze wam pokażę ten.
A, okej. Tu nic nie widać. Idę, idę.
O. Nice. W naszym stylu, nie?
Co to za tajemnicze przejścia? Nzuri. Dotarliśmy. Jeszcze zobaczmy łazienkę. Normalny kibelek. Ja to tak sprawdzam, nie? Bo ja tyle razy już byłam w Tanzanii, były tyle takie kibelki te, że docenia się, jak jest zwyczajny kibelek.
W takim hotelu też byłaś i był kibel w dziurze?
Nie, nie. <laughs> Wolę sprawdzić. Oczywiście Michael musi zaglądać do szafy. To żegnamy się dzisiaj z wami już. Jesteśmy tacy już wykończeni, nie?
Tu.
Także dziękujemy za to, że jesteście i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa! Cześć, witamy na naszym kanale ZanziRaj i witamy się z wami z Arusi, tak? I zobaczcie, jaki mamy widok. Czekajcie.
Nic nie widać, pada. Trochę się góry przewijają już. Może się rozpogodzi, co? A i zauważyłam, że cały czas na filmikach mówię coś tam, coś tam. Co? Fajnie, co? Prawda? Co? Nie? Co? No i taki mamy widoczek. Tam gdzieś jest nasza góra Meru. Tu kościół. Tam dzieci widzę biegają.
Tam śpiewali od 5 rano.
<laughs> Mikelek się obudził, a ja spałam. No i tam jest ta główna droga. Fajnie.
Tak głośno, słuchaj, oni chyba z 5 głośników mają.
Tak? A ja nic nie słyszałam.
Tak głośno było, człowieku.
A ja nic nie słyszałam, ja spałam. Kotar dalej śpi. My 2 godziny sobie przedłużyliśmy, no ale nie będziemy tu długo siedzieć. Idziemy do jakiejś restauracji. Musimy znowu przez tą drogę iść.
Jak te auta tu wjechały? Jak te auta wjechali?
Nie wiem, jak te auta tu wjechały. Może jest jakaś jeszcze inna trasa? Nie wiem, my idziemy tędy. I dotarliśmy do tej restauracji. To jest jakaś restauracja. Tu poczekamy na squattera. Ładnie, ładnie. Kurde, duża ta restauracja. Fajnie. Fajnie. Wszystko tu mają burgery, pancake'i, sałatki, pizzę. Nie wiem, co wybierzesz.
Na co masz ochotę?
Właśnie nie wiem, ja chyba może pancake'i? Nie wiem, muszę się zastanowić. Zamówiliśmy sałatkę, tylko ja nie lubię oliwek, więc oliwki trafiają do Mikelka. Siedzimy tu już chyba z 5 godzin i cały czas coś zamawiamy. <laughs> Najpierw zamówiliśmy sałatkę, potem Mikel sobie coś tam zamówił, potem po nim ja zgłodniałam, więc ja zamówiłam, <laughs> teraz Mikel się patrzy. A tak szczerze to wcześniej byli jedni klienci i na początku też byli jedni klienci i teraz przyszli jedni i tyle, a my cały czas siedzimy. <laughs> Ale mi się udało dużo już zmontować, Mikelek też popracował. Squatter u mechanika. Dotarliśmy już do squattera domu. Są i pieski, jest 7 piesków i jeden kot. I ja w ogóle myślałam, że będziemy u jego mamy w domu, u rodziców, a się okazało, że to jest jego dom. I on tutaj tylko mieszka. I ma 7 piesków i jednego kota. Ale mega fajnie sobie tutaj zrobił. Naprawdę szacun. Nie spodziewałam się. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym vlogu z Tanzanii. Od rana Mikelek był na zakupach z naszą koleżanką. Śniadanko będą robić. Ja montuję.
Już piąty, kończę piąty już dzień montowania. W sensie piąty dzień w Tanzanii jak jesteśmy. Czyli czwarty odcinek. Idziemy na spacerek i właśnie patrzę, a tam jest Meru. Squatter ma widok na Meru nawet. Tutaj cegły robią, czy pustaki, czy jak to się nazywa. Fajna, fajna miejscowość. Nie mogę, taki piękny widok na Meru. No, to już mniej ładny widok, bo śmieci, ale bardzo fajna miejscowość. Niedaleko Aruszy, chyba z 20 km od Aruszy jesteśmy. Fajnie. Stacja jest, kolejna górka jest. My na spacerku z pieskiem, a tu taki autobus rozwalony. Fajnie. Idziemy dalej, wracamy już do domku, a przed nami góra Meru.